Dzień dobry kochani, witam się z Wami dziewiątego lipca w środę. Środa, dzień Merkurego, dzień komunikacji, ale to również e, siódmy dzień uniwersalny. E, kochani, e, tutaj mamy Saturn, Ketu, Neptun i bardzo silny Neptun w dwóch dziewiątkach z dnia i z roku. Oczywiście też bardzo silna jest siódemka, bo jest w dniu uniwersalnym, w kluczu i w miesiącu, więc ta energia neptuniczna tego Neptuna, który jest w retrogradacji, jest bardzo, bardzo silna. I powiem, że nie wiem, czy też to odczuwacie, ale ja mam takie jakieś wewnętrzne przytrzymanie. Witając się z Wami, oczywiście już bym zapomniała o tej nowej rutynie, tradycji. Wszystkiego najlepszego. Składam życzenia oczywiście wszystkim, którzy się w tym dniu urodzili, dziewiątego lipca. I dla Was, kochani, wraz z życzeniami afirmacja Louise Hay. Tu chcę do Was podążyć. Moje życie to zwierciadło. Kochani, odbijajcie w innych całe piękno i dobro, które nosicie w sobie. Ludzie, których spotykam, są jedynie moimi lustrzanymi odbiciami. Dzięki temu mogę się rozwijać i zmieniać. Ja Wam życzę pięknych zmian, wielkich wglądów i wszystkiego, co najlepsze. I kochani, jutro pełnia. Oczywiście, że tam y, pomyliłam się, mówiąc y, pełnia w raku, nie w raku, pełnia jest w Koziorożcu, bo dziś mamy ingres Koziorożca, y, Księżyca w znak Koziorożca. W raku mamy oczywiście Słońce. Przepraszam Was, czasem y, mój umysł tak działa y, i ja na to nic nie poradzę. Wraz z tym, że Księżyc wszedł do Koziorożca, jutro będzie ta pełnia w Koziorożcu, ale dzisiaj Księżyc w Koziorożcu nie czuje się dobrze, on jest tam na wygnaniu. To jest to nasze czucie, można powiedzieć serce, które Jest zmuszony do pewnego rodzaju twardości. Koziorożec mnie się bynajmniej kojarzy z tymi kozicami górskimi, ze skałami, a e, oczywiście tu władca Saturn, więc z odpowiedzialnością, e, z takim uporządkowaniem, ze strukturą. Z kolei e, rak, czyli e, tam, gdzie księżyc ma władanie, to miękkość, przytulenie, to matka, to to, co nas otula, to nasze poczucie bezpieczeństwa. I dzisiaj, kochani, jest takie zaproszenie o zadbanie o swoje emocje i o taką równowagę i poczucie bezpieczeństwa, o które dziś może być trudniej przy tym ingresie Księżyca w znak Koziorożca. Trzy kielichy odwrócone jako energia główna. Kochani, mamy tu Merkurego i Raka podkreślonego i dziewięć mieczy w tle. I moi drodzy, jeszcze dociągnijmy karty emocji, żeby mieć wszystko. Mamy tu przepiękną energię kart y, prawdy duszy, naszej samoświadomości. I już Wam mówię, o czym jest ta karta. Ta karta zadaje nam takie pytanie, albo inaczej powiem, no karta nam zadaje pytanie. Prawda duszy, która chce się dziś przejawić i wyrazić, zadaje nam pytanie kolektywnie. Czego najbardziej boję się utracić? Czego się boisz utracić? Na czym się zapętlasz? Co spędza ci sen z powiek? Co doprowadza do stanów takich trudnych, gdzie te myśli mają gonitwę, gdzie nie widzimy rozwiązania w danym temacie. Jest to związane zdecydowanie z odczuciami, z uczuciami. Mamy trójkę kielichów odwróconą, więc może to być związane z relacjami, z, może to być związane z zazdrością o coś, o kogoś, może to być związane ze złym słowem, bo kochani, plotki to są złe słowa. Słowa potrafią nas zniewolić, potrafią nam zrujnować życie. Jeżeli ktoś puści plotkę, albo my, jeżeli plotkujemy o innych i mówimy słowa niezgodne z prawdą. Popatrzcie, co robią media. Mieliśmy cudowny przykład, co potrafią zrobić słowa, informacje, pomówienia przy kampanii, tak, która niedawno się odbywała. I czy wszystko, co było powiedziane, było prawdą, czy było naciąganą prawdą, czy było wycinaniem jakiegoś zdarzenia i pokazywaniem go w innych kontekstach. Więc pytanie, co, czego najbardziej boję się utracić? I zaraz tu przeczytam. Chcę jeszcze karty emocji, kochani, do dzisiejszego. No i popatrzcie się. Mówisz i masz, nienawistny i zazdrosny, jako karty emocji. Trójka kielichów też y, mówi o zdradach, tak? O tym, że y, zdrada może być różna, tak? Może być ta fizyczna, gdzie osoba bliska nam y, znajduje sobie nowe, nowy obiekt uczuć. Y, Może to być zdrada związana z zawiścią o coś, co ktoś ma. Jest to też związane z pożądaniem takim niezdrowym. Ale kochany, skąd się to bierze? Wrogość, mściwość, złośliwości, z poranionego serca, z tego, że cały czas w tej gonitwie myśli, w różnych informacjach na swój temat, jakie żeśmy przyswajali i z opinii innych ludzi na nasz temat, albo z naszej opinii na temat życia, z naszych przekonań, <clears throat> wielokrotnie sytuacje, to co żeśmy słyszeli, mogło nas ranić. I czego najbardziej boję się utracić, tak? Niektórzy boją się utracić dobrego imienia, inni tego, co posiadają. Jeszcze inni mają problem, jak dzieci mają wyfrunąć z domu. No, przykładów może być wiele. A ten księżyc, który jest teraz, wszedł do <clears throat> raka, jutro będziemy mieli tą pełnię w raku, będzie podświetlał różne tematy, które tam w naszych sercach są bolesne. W miarę jak rośniemy, zmieniamy się i przekształcamy nasze życie. Wymaga to od nas porzucenia czegoś, co było, aby zrobić miejsce na to, co będzie. Gdybyś miał dzisiaj wykonać wielki skok, czy bałbyś się, no i wyłączyło mi się, bałbyś się utraty miłości, bezpieczeństwa lub przynależności? A co jeśli to byłyby wielkie, tłuste kłamstwa? A co jeśli nie można stracić żadnej z tych rzeczy, ponieważ masz moc, aby dać sobie wszystko, czego potrzebujesz? Dzisiejsze działanie duszy. Nazwij ten strach i spójrz na najgorszy scenariusz. Znajdź rozwiązanie. Odzyskaj swoją moc, będąc pewnym tego, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Mantra na dzisiaj. Idę naprzód, wiedząc, że jestem potężny ponad miarę, jestem kochany, jestem bezpieczny i że przynależę. Kochani, przecudne przesłanie od kart samoświadomości, kart duszy. Nasza karta na dziś, która nas otuli. Jeszcze karta anielska będzie. Bądź cierpliwy, cierpliwość. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla wielkich. Kochani, nie bójmy się utracić tego, co nas blokuje, co nas uwiera. Tutaj w tle mamy te dziewięć kielichów. Nie ma powodów do takich niepokojów, lęków. Ja już wiele razy tu podkreśliłam, że strach ma czasem wielkie oczy, że po prostu te wmówione kłamstwa na temat świata, ludzi. Popatrzcie, od dzieciństwa jesteśmy straszeni, tak, różnymi bobokami. Ja po prostu dostaję jakiegoś ciśnienia, jak słyszę, jak rodzice, o, bo cię ten pan zabierze, ta pani zabierze. Albo jakimiś bobokami, które będą przychodzić do niegrzecznych dzieci. I z takimi lękami gdzieś zapomnianymi, takimi śmiesznymi, by się wydawało, jako osoba dorosła, jako dzieci jesteśmy tam w środku poblokowani i te różne strachy małe urodzi, urosły <laughs> do monstrualnych nieraz rozmiarów i wokół tego nabudowaliśmy różne historie.
Gdzie w tych trzech kielichach odwróconych, kochani, zapomnieliśmy, że życie może być radosne, może być lżejsze, może być pełne pasji, miłości, może być pełne, kochani, właśnie tej wewnętrznej mocy, jeżeli sobie na nią pozwolimy. Komunikujmy. Dzisiaj środa, mówiłam, dzień komunikacji, bo Merkury tutaj patronuje środzie, więc komunikaj, komunikujmy, jeżeli mamy jakieś y, trudne y, myśli, tu jest ta karta y, tła, to komunikujmy, odkrywajmy, czego się tak naprawdę boimy utracić, tak? Anioły przypominają ci, że uduchowienie oznacza szczerość i uczciwość. Jeżeli mówisz prosto z serca, inni odbierają wibracje prawdy i ufają ci. Mów w sposób pozytywny, skup się na tym, co w życiu dobre, a będziesz szczęśliwy i zdrowszy. Komunikacja to proces dwustronny, słuchaj z uwagą i odpowiadaj szczerze. Dzięki temu poprawią się Twoje relacje z ludźmi. Bądź stał, w stałym kontakcie ze źródłem poprzez, poprzez modlitwę, która jest prośbą, medytacją, a także słuchaniem prawdy. Dbaj, by Twoje kanały komunikacji były zawsze otwarte. Bądź mostem wiodącym do serc i umysłów innych ludzi. Poproś Twojego anioła, aby wstąpił w Twoją aurę i komunikował się z Tobą na wyższym poziomie. Afirmacja: jestem szczery i uczciwy w komunikacji. I to jest, kochani, podsumowaniem tych energii, o których mówiłam. Dziękuję Wam za dziś, bo nie chcę przedłużać. Życzę Wam cudownej środy. Życzę Wam dużo spokoju, uwolnienia umysłów od tych ciężkich myśli, które niejednokrotnie spędzają sen z powiek. Zadbajcie, aby nie pozwolić, aby te emocje i te lęki dominowały czasem o wymyślone przez nasz umysł i przez stare, zablokowane przekonania naszą lekkość, radość i takie Podejście pełne mocy do naszego doświadczenia. Życzę Wam jeszcze raz cudownego dnia. Zostawcie łapkę w górę, kochani, zostawcie komentarz i do usłyszenia jutro. Pozdrawiam serdecznie. Pa!